Dzień dobry. Kilka słów o filtrach zamontowanych w październiku. Właśnie mija pół roku i chciałbym pokazać Państwu, jak wygląda nasza woda z sieci na filtrach. Pierwszy filtr sznurkowy był bielusieńki, czysty. No, wygląda, jak widać, bardzo zżółknięty. Proszę sobie wyobrazić to, co mamy na filtrze, gdybyśmy mieli w organizmie. Następnie kokos. No tu mamy jeszcze czysto po to, żeby zobaczyć, jak ta woda wygląda faktycznie po filtrowaniu. I w ostatnim filtrze na samym początku kule były piękne, złote. Dzisiaj nabrały już koloru, bo wiadomo, miedź w kontakcie z wodą zmienia swój kolor. I tak wygląda. Natomiast działa, oczyszcza wodę, strukturyzuje i taką wodę prawidłowo powinniśmy spożywać. Im zdrowsza, tym lepsza. A wszystko to dzięki Living Water Technology, czyli systemowi stworzonemu przez Jacka Zdrojewskiego. Dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu w sklepie ARS-PUR.